Siema widzowie, oto trzy rzeczy, w których serwer rapy jest lepszy od mojego serwera. Przede wszystkim u nas na Dragonie macie tak zbudowane spawny, że po prostu nie trzeba niczego szukać e, i macie wszystko ładnie wyjaśnione i opisane e, w przeciwieństwie do serwera rapy. Na serwisie rapów jest to wszystko o tyle fajnie skonstruowane, że nawet jeśli nam się nie nudzi, to i tak będziemy musieli e, poszukać sobie pewnych rzeczy, które chcemy na przykład zwiedzić. To mamy na przykład Mańka, który sobie stoi na spawnie. Maniek ma coś takiego, niewidzialne coś. I ogólnie podoba mi się to, w jaki sposób y, rapy tutaj tłumaczą rozgrywkę na swoim serwerze, bo ewidentnie mają taką potrzebę dla sześciolatków, bo nawet wytłumaczyli pod każdym kowadłem, że kowadło służy do naprawienia niszczony, zniszczonych itemków. Drugą rzeczą jest ten piękny czat, który mamy na rapach. No słuchajcie, niestety na Dragonie wygląda to inaczej. U nas na serwerze niestety jest kolorowo. No i to jest ewidentny błąd, bo lepiej, żeby było cały czas czerwono. No jeśli takie tęcze wam przeszkadzają, no to po prostu można sobie to wyłączyć. Wszelkie wiadomości wyświetlane na czacie u nas na serwerze są opcjonalne. Nie chcecie mi na przykład wyświetlać yy, wiadomości o killi, to sobie to wyłączacie. No i macie czat bez wiadomości o killach. Co jest oczywiście słabe, no bo jakiś Maciek, no nie zauważy tego, że kogoś zabiliście, no nie? A tak to chociaż jak nie możecie tego wyłączyć, to chociaż zobaczycie, że ludzie zobaczą, że jesteście topowymi oponentami na, serw- na serwisie i naparzacie wszystkich graczy na serwie. U nas na serwerze nie można czegoś takiego zrobić, no bo ktoś może wyłączyć wasze powiadomienia o, frago, o fragowaniu, więc to strasznie słabo. Na serwisie raperów y, możecie kupić sobie różne skrzynki, pakiety za czterysta złotych. Dzięki temu właściciel Tobiasz Gaming kropka P L dwa jeden jeden trzy siedem może wynająć sobie najdroższy apartament w Polsce. A ja mieszkam w Mlecznym Królestwie z Kononowiczem obok na kanapie. Jak chcecie mnie wesprzeć, to dołączcie na mój serwer. Tutaj macie I P. U nas nie ma stewiarstwa, my gramy na wersji jeden osiem jak coś, bambiki. Jak chcecie nauczyć się w końcu życia, no to wyjdźcie z tych yy, rapy boxów i dołączajcie na Dragona. Jak ogracie jakiegokolwiek kasiora z Dragona, to ojciec wam będzie świecił latarką, a nie wy mu, pamiętajcie.